O Jezu. Moja głowa, ale się wczoraj zawalowało. Kto to jest? Ty, laska, żyjesz? Może jej nie będę budził. Dobra, gdzie jest Oskar? Może pewnie na górze. Bongo. Musiała być gruba wieczorem, kurde. Moja głowa. Oskar! Oskar? O, tu jesteś. Wstawaj. E, wstawaj.
Ała, kurwa, co?
E,
Ale
Sorry za tego
zostaw mojego skarbka.
mi ręka zdrętwiała.
Aż tak?
O, moja mamacita, hejka.
Oho.
Ejka.
A gdzie ta druga?
Jaka druga?
A, bo koleżanka nie wie.
Tam leży chyba.
A, no to ją wy- wywaliłem za barierkę, mnie wkurwia.
A.
Ej, tak mi zdrętwiała ręka.
Ale aż tak?
No.
W ogóle co u Lejka? Coś słyszałeś?
Nie, nie wiem.
Myślałem, że wpadnie na imprezę.
O, to, to chyba ona tu jest. To chyba ta z wczoraj.
Tak? Ja ci coś pokażę, chodź do mnie, do, do twojej sypialni. Jak coś to sorry ogólnie, nie?
A, spoko.
Ona nie wiem, czy ona żyje, stary. <laughs> Sprawdź puls.
I co jest z nią?
No nie wiem, no stary, obudziła się i nie tak szczerze, no nie słyszałem, żeby dychała cokolwiek. Jak tam? Jest puls?
Nie ma.
Jak kurwa nie ma? Jakaś rana postrzałowa gdzieś szyja, głowa, cokolwiek?
No nie ma. No ma na gó... Ty, ty ją zabiłeś?
Ty żartujesz, nie?
No chodź. Zobacz.
No gadasz głupoty, stary.
No z tyłu widzisz?
No ma w potylicy, stary. Przecież ja nie... Ja broń zostawiłem w samochodzie.
Ej, mam tu kamery chyba. Czekaj.
A działają?
Powinny działać. Przecież gościu mi mówił, że działają, także.
No to chodź zobaczyć, czy akurat działa z wieczoru, bo ja, stary, co, co zrobiłem, to zrobiłem, ale no bez przesady nie zabiłem jej. Gdzie masz te kamery?
Nie wiem, może ktoś, może ktoś z tej impre...
Ten laptop?
Nie, nie wiem. Ta na laptopie, no.
No mówię ci, stary, no to zrobiłem, to zrobiłem, ale nie zabiłem jej.
Czekaj, obczajmy na szybko. Kolejna, Boże, kochany.
No to ta sama.
Weź kliknij.
No, masz. I co, działa?
Działa, działa.
Kto to jest?
To jest, jest jakiś... Ty, a to nie ten. Czekaj, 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 czekaj.
No, maskę ma jakąś taką dziwną, ale stary, widać tylko ubiór tylni.
A nie przypomina ci to kogoś?
Znaczy no, przypomina mi kogoś na B. Nie wiem, stary, ale dziwne.
Ale co on by tu robił? To, to on zabił laskę, a ciebie zostawił?
Nie wiem, stary, ale dziwne to wszystko jest.
Przecież to nie ma sensu.
No nie ma, ale jest dziwne, stary.
Ty w ogóle ten, ja wczoraj byłem w innych ciuchach, czemu jestem taki?
A to już akurat grubo polecieliśmy, to już inna kwestia.
No, w sumie tak mogło być.
Dobra.
No nie wiem, musimy przegadać ten temat z tych kamer, ale...
Dziwna, stary, sprawa, ale...
Ale to potem może.
Ty, czy nie mogę tego otworzyć, czemu to nie...
Usunęło się.
Jak się us... Chyba sobie pisz.
No nie ma, no patrz.
Nie ma pli... Kurwa, dziwne, stary. A może jesteśmy jeszcze najebani?
Ty, no ja nie wiem. Ty, w sumie możliwe.
Dobra, na razie to zleję, ale mogło być tak faktycznie, że do auta skoczyłem po broń, stary, ale... Dobra, ja jadę, bo ja mam swoje sprawy jeszcze do pozałatwiania na mieście.
Mm. No spoko, spoko, no. Ale to musimy to przegadać, bo z... postaram się to odzyskać, wiesz, tylko po prostu muszę trochę posprzątać. Znaczy w sumie to wynajmę kogoś.
Jasne, jasne. Dobra. Dobra, jadę do domu, stary, trzymaj się.
Spoko, trzymaj się.
Kurde.
Jak chcesz, to później się widzimy na labo.
Jasne, jasne, do zobaczenia. Dziwne.
No w sumie to tak, ten niezręczny moment, jak idziemy w tą samą stronę.
A, bo ty idziesz tą samą... Stara mnie łeb pęka, ale polecieliśmy ostro w takim razie. Co jest?
No to samo.
Ty, co jest?
Nie wiem, Luke się nawalił, stary.
Ty, to Lux.
O, stary, ale mój łeb naprawdę no, dawno tak się nie nawaliłem.
<laughs> Ja też, muszę po taksówkę zadzwonić, kurwa, nie wiem gdzie mój samochód.
<laughs> Może się przyjechała twoja koleżanka, co?
Dobry.
Dobra, jadę no do domu się przebrać, od, odświeżyć, bo wali ode mnie na kilometr jak nic.
No, trzymaj się.
Dobra, trzymaj się. Kurde, co tu się dymi? Cholera jasna, to mój dom? Co jest? Cholera, mój dom. To jest cholera. Halo, straż, policja, no co jest? Mój dom! No dobre pytanie, proszę pana, no przyjechałem mój dom tutaj w płomieniach. Cholera jasna.
Czy ma pan może podejrzenia, kto mógł to zrobić? Proszę się taki.
Nie mam żadnych podejrzeń, kto mógł to zrobić. Panie, no przyjechałem z imprezy, wczoraj byłem na imprezie, rozluźniałem się ze znajomymi, przyjeżdżam i takie rzeczy mnie zostają.
Że, a wie pan może, jaka była broń?
Cholera. Nie mam żadnego zielonego pojęcia, nawet kuchenki gazowej nie odpalałem niczego, no dosłownie nic, nie ruszałem żadnego ognia, nic. Cholera jasna, mój dom. Panowie, swoją drogą musielibyście się skontaktować z właścicielem, bo ja tylko wynajmuję to mieszkanie. Jasne.
Czy ten dom będzie do uratowania?
W takim razie co, jestem wolny?
No, jest pan na razie wolny.
Jasne, zajadę do mojego starego mieszkania. Cholera jasna, zwykle to samo. Pieprzone gówno, coś mi tu nie gra. Jedź, baranie, tym ramem. Dobra, jadę do domu. To, to już godzina trzynasta trzydzieści. Dobra, oby wszystko już było gotowe. Transport. Stawię tu auto jak zwykle. A więc cześć, witajcie, jestem Lukas i witam was w kolejnym odcinku G T A pięć Życie Przestępcy, moi drodzy. Jak widzicie, ciekawe rzeczy od samego początku. Lukas tutaj miał... Widzieliście w sumie sami sen Lukasa, bo był on dość ciekawy. Sami widzieliście, że bestia prawdopodobnie załatwił parę rzeczy ciekawych, bądź nie, zależy dla kogo, moi drodzy. Ale jak na razie dwie rzeczy się z tego snu sprawdziły. Pamiętajcie o tym, aby, moi drodzy, zostawić łapkę w górę wraz z subem oraz dzwoneczkiem. My idziemy, widzowie, od razu do laboratorium. Zobaczymy, może Oskar będzie na miejscu, bo tam chciał się spotkać wcześniej. Oby też już było wszystko gotowe do transportu, bo przydałoby się pieniądze, nie ukrywam. Jak widzicie, Lukas wrócił troszkę do warkoczy, bo no nie będę ukrywał, bardziej mu pasowały. O, laboratorium. No w sumie jak w domu. Piękna ściana. Pięknie, pięknie. Oskar! Cholera, nie gadajcie. Oskar! Gdzie on jest? Cholera jasna. Może się z niego... Może do niego zadzwonię. Pracownicy są, może Oskar i będzie. E, ziomek, gdzie?
Co za?
Gdzie jest szef?
Nie ma, nie ma na razie.
Nie ma? A gdzie jest? Miał przygotować transport.
Za, za niedługo powinien się zjawić.
Dobra, na górze będzie w takim razie, ta? Mhm, okej. Zobaczymy, moi drodzy. Czy Oskar będzie na górze? Kto to jest, moi drodzy? E, ty, ziomek! Cholera, kto to jest? O, spokój, odłóż to, co? Odłożysz to? To niech twoi ludzie odłożą najpierw broń, co? To by się spodziewał. Andrews.
No, we własnej osobie.
Skąd się tu znalazłeś?
Cóż, to nieco się dowiedziałem,
Co się dowiedziałeś? Odłóż tą broń, ten ziomek, e!
że oni robią ci koło dupy.
To.
Zainteresowałem się nimi. Nie widzisz ich? Jacyś kurwa prze...
To są twoi ludzie?
Nie, to są jacyś przebierańcy.
Mm.
Chciałem się tylko o tym poinformować.
Od kiedy taki dobroduszny jesteś, co?
Zawsze tylko tego nie widzisz.
Oczywiście.
Kiedyś zrozumiesz.
No to czego tu szukasz?
Szczęścia, może zguby.
To wypierdam stąd.
Nie pozwalaj sobie.
Wyjazd mi stąd. Wyjazd. Nie jesteś u siebie, blond śmieciu. No to kto?
Nie wiem, jakaś jasa.
Coś ten blond śmieć gadał.
Teraz możemy gadać, kim jesteś, co?
No wiesz, kim ja jestem, ale chcę ci powiedzieć tyle. Incydent z domem. Zost- pozostaw to mnie.
O, w takim razie sprawdza się to, co myślałem.
Debil.
Faktycznie może być coś na, coś na rzeczy, stary. No to...
Nie wiem, kto to jest, ale...
To jest historia na inny czas do opowiedzenia.
No ja muszę wytrzeźwieć, mi się wydaje, że ja jestem w jakimś ma-
Jakbyś usłyszał to, co ja widziałem w moim śnie, to też by powiedział, że musisz wytrzeźwieć. A niech ten blond śmietnik niech ogarnie swoich ludzi, bo długo nie pożyją takim tempem. To jak z tym transportem, co?
No jest ogarnięty, tylko w sumie to czekam na pracownika jednego. Możemy jechać.
Tam wiem, że jeden pracownik jest na firmie już, w sensie na firmie, u nas.
Mogę ci pomóc. Jest tutaj na dole?
Mhm. Pomóc wam to pakować? Ogarnęlibyśmy to z Wagosami, wszystko, całą tą transakcję.
Wiesz co, to już jest zapakowane, wystarczy przenieść do auta.
Dobra, idę po tego dostawczaka. Garaż obok?
Tak, garaż obok, no.
Dobra, no ogarnę to. Daj mi pięć minut. Ty już pakuj, bierz te kartony z tym ziomkiem. Pieprzony Andrews.
Jak coś, to jest ugadane sto siedemdziesiąt tysięcy z tego co wiem.
Uuu, to więcej niż stary, niż wcześniej, niż było przypuszczane.
No, bo tam oni są ogólnie głupi, że tak powiem. Jeszcze nie napakowaliśmy, że tak powiem, tyle ile miało być, także
<laughs> Czyli coś zostało.
coś zostało, no. Na jedno zamówienie będzie.
W ogóle słyszałeś o tym, że Ballasi mają słabą sytuację jakby pod względem sił?
No oni chyba tam mają jakiś zapas broni robić, z tego co pamiętam.
No, bo tam ogarniałem z Lejkiem, o Jezus, zarzuciło. Zagarniałem stary z Lejkiem dla nich dostawę broni, dla Familis w sensie, bo Familis chciał odzyskać to, co mieli sprzed lat, zanim była ta cała wojna jakaś gang wtedy, taka duża afera była.
Mhm. No, no, no.
To wtedy ogarn- mieli swoje tereny, bo to, nie wiem czy wiesz, ale lata temu, ale to takie długo, długo, długo lata temu było tak, że były straszne zamieszki w mieście, był taki grubas w ogóle, stary, to jest w ogóle hit. No, ale to mniejsze.
No w sumie coś. Czekaj, maskę ci dam taką jedną.
Dobra, dobra. Wracając do tego, to ten grubas stary zdradził swoich ziomków w Families. No i Families miał Grove Street. Wrócił tam jakiś tam jeden z głównych właścicieli tego Grove i ostatecznie przejął pałeczkę.
No, no.
No i się okazało, że najbliżsi w sumie założyciele tego gangu okazali się stary z pulasami od Ballasów. Układali się z policją i z Ballasami naraz, kumasz to.
Aha, czyli taka...
O.
Co jest?
Co się dzieje, stary?
No to to chyba standard jest, wiesz?
Chyba ta, też mi się tak wydaje. Także wracając to, układali się z psami, z Ballasami, stary. No i on ich zabił, tam mniejsza. No i lata później, czyli dążąc już do tego czasu teraz, okazuje się, że stracili swoje dzielnice i Ballasi to przejęli.
I takie, takie wtyki, że tak powiem.
No, zdrajcy.
No to ciekawe.
Zajdziemy tutaj gdzieś na chwilę. Stary. Families miał dziw-, ma dziwną historię ogólnie. Ale co by nie było, to mimo tego wszystkiego po upływie lat chłopaki się...
Mają dziwną.
O Jezus!
Kurwa.
Sorry.
Chłopaki się dobrze trzymają mimo upływu lat.
No tak od- abstrahując od tematu, to ciebie jeszcze trzyma chyba.
No, trochę ta.
Właśnie zauważyłem. Dobra, chodź, załóż sobie coś od razu.
Ja też. Ta, ta, ta.
Ten, jak coś, to mam ciężki sprzęt jeszcze tutaj z tyłu.
Jasne, ale wydaje mi się, że z chłopakami będzie w porządku się dogadać dzisiaj.
Zobaczymy, nie? Bo to może być różnie.
Dobra, przygotuję sobie.
Chcę w gacie włożyć czy coś. Też co przygotuję od razu.
Spoko. Ty, no ładny ten karabinek. Gdzie go ogarniałeś?
No, wiesz co, mam takie swoje dojścia, że tak powiem.
Mm, dobra, no.
Od klientów w sumie, jako zapłatę.
O, tak też można. To dawaj do środka, stary, jedziemy.
Nie ma gdzie tego schować nawet.
Kurwa, chłopie, my wyglądamy w tych maskach, nawet nie powiem jak.
Żeby nie pomyśleli, że ten, że jakiś, na, jakiś atak na nich. Kurwa, będą...
Terrorystyczny.
Jak coś, to cerumpo jest dla nich.
Cały rumpo.
Tak, bo nie chce mi się czekać, aż to rozpakują.
Dobra. Chyba się zjechali nawet, co?
O, a wszyscy są, w sensie widzę. Jakoś dużo ich nie ma.
Spokojnie. Zaparkujemy, tak. Nie ma co. Ale w razie czego wiesz, palec na spuście.
Tak.
Hola amigos, co tam?
Amiga.
Co pan taki uwalony, co?
Bardzo dobrze.
Cały we krwi. Jakaś strzelanina wcześniej.
Nie, no, zdarzyło się. Był drive-by i wiesz.
Dobra. Rozumiem, rozumiem. Więc tak, cały towar dla was. Ile tam było? O.
sto siedemdziesiąt tysięcy.
sto siedemdziesiąt tysięcy, amigo.
Dobrze. Bardzo dobrze, jeżeli jest. Dobrze, już idę. E, proszę tutaj iść po teczkę.
Czyli...
W teczce sto siedemdziesiąt tysięcy to chyba się nie zmieści.
Teczka, dwie, jeden, jeden, jeden chuj. Ważne, że zapłata będzie.
Otwórz bagażnik jak możesz. Ale dobra, ja otworzę.
Jasne, jasne. Nie, ja dam radę na spokojnie. Pogadaj z kolegą, tutaj z panem. Proszę bardzo. Tyle i do,
Domyślam się, zajebisty.
No i proszę po prawo czekać.
dogadaliśmy.
Tutaj macie wszystko.
Już biorę. Mamy wszystko, przeliczę, daj mi moment. Ta, zgadza się wszystko. To co, panowie, rumpo całe wasze. My sobie już wrócimy, co? Miłego. sto siedemdziesiąt tysięcy, coś pięknego. Cholera, co jest? O, Ballasi! W sumie racja, Grove Street jest daleko. Oskar! Nie my... Oskar, nie mieszajmy się. Trzamy stąd, stary, nie mieszajmy się w to.
Dawaj, na prawą stronę szybko.
Dobra. O, cholera jasna. Nie ma co się mieszać, uważam, stary.
Mam tu samochód, dawaj, dawaj.
O, dobra. Nie ma co się mieszać, wydaje mi się, stary.
Wziąłem to No chodź, chodź.
Jedzie z nami Ballas. Ty, ty, dawaj, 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 dawaj. Ło! To już nie jest nasz interes, żeby ich ratować. Nie jesteśmy ich tu pochronem.
Podamy.
Pieprzeni. W sumie kto by mogliśmy się tego spodziewać, że Ballasi wjadą, stary, są nieopodal.
Dobrze, kasa jest. No, wszystko jest? Na swoim miejscu?
Jest, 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 zgadza się kasa.
Kasa jest?
To do dolara.
Dobra.
Nikt nie pojechał przynajmniej za nami, ale kurde, nie spodziewałem się takiego drive-by'u, stary.
No tak szczerze ci powiem, że...
Ballasi próbują nowe terytorium zająć po tym, jak może się domyślałem, że zaatakują ich balla, nie Ballasi, tylko Families. Mogliśmy się spodziewać po tym, jak Families szykują atak na Ballasów.
O. No tu, czego szukają?
Nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę. Póki co zostaw tu na przykład w garażu, bo będą wiedzieć, będziemy musieli się ich pozbyć.
Ale tutaj sobie wiesz, jak coś, to...
Zostawię ja pieniądze na tylnym siedzeniu.
No spokojnie.
Wysiadają chyba, nie? O, dawaj ten karabin. Sap, amigos, co?
Co tam robiliście, panowie?
Dostarczaliśmy tylko towar, tak? Jest normalna dystrybucja, produkcja, wszystko na miejscu, tak?
A ja, jaki towarek?
A dobry.
Albo twój kundel chowa tą broń, albo cię odstrzelam.
No to wy też schowajcie, ty też schowaj.
Powiedziałem coś, schowają, to ja też schowam.
Schowaj to. Zawsze handlowaliście ziołem, co?
Od niedawna.
Co się dzieje w mieście, że nagle takie zmiany?
Kurwa interesuje.
No wiesz, nowe interesy.
Odłóż to lepiej, bo dostaniesz kulę, stary. Nie chcę, żeby twoi ludzie cię zbierali, albo koroner ich zbierał, co? Albo może od razu zakład pogrzebowy. Więc uspokoisz się, albo dostajesz kulę, albo się uspokoisz, zrozumiałeś?
Tak?
Poza tym nie jesteś u siebie na terenie, więc grzecznym pieskiem zostań, tak?
Pewien jesteś?
Oskar, zajmij się tym jednym. Trzeba było nie szczekać, a w sumie to twój szef.
Masz go?
Ta, wszyscy leżą. Pieprzeni idioci. Wszystko w porządku? Dostałeś kulę?
Nie.
Same problemy. Wezmę sobie tę broń. Trzeba to pozbierać, stary, te bronie.
No, co ich pozbierają moi ludzie już.
Na bronię wezmę do siebie, do siedziby. Ostatni leży tam.
Weźmy ten, czekaj, wezmę kasę.
Weź, weź, no. Cholerni idioci, fioletowe psy. W porządku?
To wszystko git.
Dobra. Dobra, stary.
Chodź, no, odpakujemy to na dole może, co?
Masz tutaj karabin, ci oddaję, co? Ja jadę też pozałatwiać.
Wiesz co, odłóż, odłóż do fury.
Do fury? Dobra.
No, no.
Ja mam jeszcze parę rzeczy na mieście do załatwienia. Do bagaja, a w sumie jeszcze do auta rzucę ci maskę. Poczekaj, daj mi moment. O, dobra.
No.
Odłożyłem ci do auta tą maskę.
Jak coś, to rozliczymy się potem. Masz tu furę swoją?
A, mam, mam za rogiem załatwioną, zostawioną, żeby nie wzbudzać podejrzeń.
Wiesz co, poczekaj, odłożę tą kasę jeszcze.
Mm.
I chodź, podprowadzę się pod ten, bo że...
Uważaj, bo widziałem, że jakieś fioletowe podjechało. Weź sobie pistolet w rękę od razu.
Ten...
Pieprzone fioletowe psy. Myślisz, że to był jakiś dużo znaczący dla nich?
Myślę, że ten gościu to jakoś samochód. W sumie to Balasi, no to może i coś tam znaczył u nich, ale myślałem, że to zwykły pionek.
Mm. No, widziałeś to?
Ja, będą się kręcać teraz.
Pieprzeni. Dobra, fura czysta, przynajmniej tyle dobrze.
Trzymaj się, rozliczymy się potem jak coś.
No spokojnie, mi się nie śpieszy z rozliczeniem, więc...
Idę przeliczę jeszcze kasę. No, bo jak coś, to na radio jestem cały czas.
Jasne. Do usłyszenia, mam jeszcze spotkanie z Fabio.
Trzymaj się.
O, trzeba wsiadać i jechać na spotkanie z tym starym dziadem. Oskar, w razie czego bądź ostrożny razem z twoimi ludźmi, bo w okolicy kręcą się dalej ballasi.
Że prawie mnie przejechałeś.
A to wybacz, jesteś cały?
Cały.
Dobra, w razie co to w kontakcie, ja jadę na spotkanie.
Chcę.
Pieprzeni. Ciekawe co tam u tego siwego dziada. O, gdzie ten stary dziad Fabio? Jacyś ludzie. Mieliśmy się spotkać przy forcie Zakudon, także zobaczymy. Możliwe, że tutaj. Dobra, zjadę. O Jezu. Pewnie przyjadą tym swoim B W P. O, armia się ładnie bawi, widzę. Piękne auto. Po Hektorze. Kto by się spodziewał, że przypłyną całą armią.
Witaj, Lukasie, przyjacielu.
Witaj, Fabio. Witaj, witaj. Mam dla ciebie parę rzeczy Hektora.
No to...
No to w sumie głównie chodziło. Chciałem się spotkać.
No, no to trzeba przejść do konkretów, nie?
Daj mi chwilę, wyciągnę je z bagażnika. Ach, dobra, karton. Z pluską na pewno się przyda. Gdzie ci to położyć? Jasne. Proszę bardzo.
A co tam w ogóle u ciebie?
W porządku. A u ciebie, Fabio?
No, bardzo dobrze.
Jak tam Cayo Perico się trzyma?
Mm, Dobrze. Nie, czasami próbowali przejąć, ale to wiesz.
Rozumiem.
Ty mnie tu sprowadziłeś, panie Łukasz?
No, chciałem głównie oddać ci rzeczy, Fabio. Po tym wszystkim. Jakieś tam rzeczy, które mogą ci na pewno przydać w pochowaniu swojego syna.
Wiesz, ja się nie mogłem zjawić, bo miałem sprawę. A no.
Jak tam w ogóle Cayo Perico?
Bardzo dobrze się trzyma. No, coraz więcej ludzi rekrutuje.
Okej.
I coraz większy arsenał jest.
To dobrze, dobrze. To co, pierwszy uścisk dłoni?
O, jasne.
Okej.
Bez głupich ruchów.
O, trzymaj się, Fabio.
Trzymaj się.
Do zobaczenia niebawem.
Dobra, trzymaj się.
Głupi dziad dał się nabrać. Teraz mam podsłuch niego, cały czas lokalizacja. Stary, a naiwny, można by rzec. Zobaczymy, jak to będzie dalej skutkowało wszystko. Póki co jest bardzo dobrze. Karton z pluskwą i pluskwa pod jego kamizelką. Stary, naiwny dziad. Naprawdę. Kto by się spodziewał? Stary, a głupi. Ech, to miasto jest piękne, ale tak jest zepsute, że to jest szok. Ciekawe, co każdy następny dzień przyniesie nowego. Oho, Luke coś pisze. Zobaczmy. Trzymaj miejsce, gdzie ugaduje się Ender. Sprawdź się dla mnie z góry, dzięki. Okej. Kto by się spodziewał, że napisze do mnie sam Luke Malej. Jadę zobaczyć, jak to wygląda. O, ładnie, rozpadało się na sam koniec dnia. Zobaczymy. Co ciekawego niesie mi kolejne spotkanie z mafią, albo z kimkolwiek innym. Żeby tutaj w terminalu to na pewno mafia. O, co to może być, kurde? Nie ma opcji, że tu coś się dzieje. Jakieś samochody. W tym miejscu nie ma mowy, że coś tu jest przecież. Co ten Luke gada za głupoty? W kontenerze? W życiu, nie ma opcji. Nie, ustawię się w pobliżu tego miejsca. O, coś wychodzi, coś wychodzi, cholera jasna. Czyli jednak w kontenerze. Dobra, stawiam auto. Ale żeby przy, w, takiej w takim miejscu mieli swoją dziuplę? Nie ma opcji. Coś mi tu nie gra. Kogo to są ludzie?
O! Ktoś wie, że cholera jasna wjechał. Dobra, chyba nikogo nie ma. Ten kontener nawet uszkodzony. Dobra. Co jest cholera jasna? To jest normalnie wejście. Pieprzeni. Widziałem, że coś jest nie tak. Świeci się coś. Już trzeba się przebiec. Długie to może być, cholera jasna. Prąd mają przynajmniej. Już tyle dobrze. Coś widzę. Jacyś ludzie, cholera jasna. Latarką go zwabić można. W razie czego. Czekaj, czy tu podejdzie ta? Gdzie w moją stronę? Dobra. W tych zakamarkach nie powinni mnie widzieć w tym stroju. Odciągnę go ode mnie. O, poszła latarka do światła. Aż dziwne, że mnie nie widzi w tym świetle. Idiota. Okej. Nie było tak źle. Sprawdzimy puls. Okej, jest w porządku, nie żyje. Może lepiej wezmę broń. Długą. I przy okazji latarkę. Cholera jasna, kogo to może być siedziba? Coś słyszałem, ale nie wiem, czy to nie samochód. Cholera jasna, jakie uzbrojenie! To samochód jakiś gość. Czysto przechodzę. O, dobra, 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 dobra. Cholera. Kurde, jak oni się uzbroili, pieprzeni. No, dobra. Jest. Wzbiłem, wzbiłem się na szczęście. Co tam może być dalej ciekawe? O! Cholera jasna. Przebiega. No, może być ciekawie, jak mnie znajdą. O! Tego też tutaj zwabię. Tam do tunelu. Bo nie usłyszał. E, kolego! Tu jestem w tunelu! O! Co za debil. O, cholera jasna. Dobra. Ojej, ojej, ojej. Nic nie słyszę, pierdziele. Jakiś gość, cholera jasna. Tędy na pewno mogę przejść. Tak. Marabunta? Jakim cudem mogłaby to być marabunta?
Słuchaj, miałem nie odpierdalać tego Lukasa, nie? Ale musimy pozbyć się jego człowieka.
Co on gada w ogóle?
Albo się dogadać, gdyż no robi koło dupy nam, sprzedaje towar na dzielnicach wrogich moim braciom, Aztekom. Kurde, nie wiem, no Oscara.
Co za...
No, albo go porwać, przestanie może dla niego robić wtedy.
Cholera jasna, znowu zabić Oscara.
A, no to już decyzję zostawiam tobie. Skontaktuj się też z Johnem Williamsem, który jest tam w zarządzie Azteków.
John Williams.
No i co, no ogarniemy to tak.
Dobra, to mi wystarczy. Gościa obejść, żeby nie ogłuszyć wszystkich, cholera jasna. O! Cholera jasna. A, wiedziałem, że tak wyjdzie. Dobra, dawaj ten motor. A! Idioci, odpaleni motor zostawili. Pieprzony, muszę się skontaktować z Oscarem. O, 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 cholera jasna. Dobra. Przesiadka. Do mojego auta. Szybko, dawaj, dawaj tą kurwą. Po czterdzieści pięć. Halo, Oskar? Problem na ciebie ludzie Andrewsa.
Co?
Stary, ważne, musimy się spotkać, polują na ciebie ludzie Andrusa.
Dawaj do mnie do siedziby szybko.
Dobra, zgubię tylko pościg. Cholera, wiedziałem, że to się tak skończy.
Pomóc ci?
Dam radę na spokojnie, o! O! O.
Może jednak.
Dobra, w kontakcie. Chyba ich zgubiłem. Pojadę się spotkać z, z Oskarem.